Słuchajcie, ten mały panasek jest niesamowity. Jak widzicie, zabrałem go do domu, bo w warunkach blokowych on jest tutaj w miarę dyskretny, nikomu nie przeszkadzają zbyt mocne basy, a jak dla mnie podbicie jest ładne, miękkie, wpada to w ucho, sopraniki są piękne. Super to brzmi, naprawdę mi się świetnie podoba dźwięk z tego grajdełka i jest on w 100% sprawny. Magnetofony obydwa grają super. Można słuchać dwóch naraz. Tylko ta kaseta jest cichsza, ale grają super obydwa. Radio jest idealne, korektor idealny.
I umocniła się tym samym na prowadzeniu. Joanna Fiodorow.
I zobaczcie, co z martwym CD. Znaczy CD było martwe, ale już nie jest. Jakimś cudem poleżał trochę w domu i CD się też naprawiło. Do tej pory załapywał tylko silniczek od przesuwania lasera. Przebudziłem się, abracadabra, kręci płytą i gra, nie przerywa. Także tą symfonią kończącą ten film zmykam, bo mam zamiar jeszcze trochę poodsypiać. Także papatki.